Hej, witam Was w ogóle na początku z Polski, jak widzicie, bo jeszcze się do Was nie odezwałam nawet odkąd przyjechaliśmy do Polski. Więc tak, jesteśmy w Polsce, mały taki surprise, bo w ogóle nigdzie chyba nie mówiłam, komuś tam tylko w komentarzu wspomniałam. I idziemy na zakupy z Atką, cześć Atka.
Hej.
<laughs> No, więc mamy zamiar zrobić mały napad na galerię i zobaczymy, co nam się uda upolować. Także będziemy Wam pokazywać, chodźmy, przejdziemy szybko. No, nie przyjeżdżajcie nas. No dobra, spokojnie. <laughs> No, chyba nas nie rozjadą. W ogóle zobacz, jak jest ciepło. Ja myślałam, że będzie tak mega zimno, a mi jest naprawdę ciepło.
Jak wychodziłam z domu, to mi było strasznie zimno.
Może dlatego, że przebiegamy tylko z jednego do drugiego. Rossmann przed nami, także pewnie wchodzimy do Rossmanna na początek, co?
Tak, musimy sobie zrobić listę, żebyśmy później nie szukały.
Tak, robimy listę na zakupy później, jak będzie minus 49.
9, tak.
Więc
Chyba że ściągniemy aplikację, to będzie minus 50.
no, także taka mała rada, okej. Wchodzimy! Słuchajcie, my <laughs> jesteśmy już w kawiarni z Atką. Wzięłyśmy sobie po kawce, zaraz wam pokażę, i po tartaletce z truskawkami, żeby troszeczkę napełnić żołądki <laughs> i zjeść coś takiego właśnie, chciałam powiedzieć zdrowszego, ale to nie będzie zdrowsze, no ale nieważne.
Masz truskawki.
No ale truskawki są zdrowe przecież. No i w ogóle poczyniłyśmy małe zakupy, nie za dużo. Atka kupiła sobie torebkę, ja sobie kupiłam tam kilka kosmetyków i koszulkę. Zaraz wam pokażę te kosmetyki może, że zrobimy taki mini haul. I tak, może coś dodam wam na Insta zaraz. Widziałam, że film z tym, co kupić na promocji w Rossmannie, bo dzisiaj go dodałam rano, już jest, ma dużo wyświetleń, także podoba wam się, to super, cieszę się. Fajnie, że zdecydowałam się dodać, bo w ogóle miałam go nie dodawać, bo stwierdziłam, że nie mam nowych kosmetyków, bo kiedyś już nagrałam ten film. A potem tak zaglądam do szuflad, jak mówię, no czy coś mam, a i tyle tych kosmetyków się uzbierało, że 25 minut film się zrobił. Także fajnie, że wam się podobał. Jaki plan mamy jeszcze? Już tylko to chyba posiedzimy, może odezwę się do Tomka, żeby za jakąś godzinkę, albo nie całą godzinkę po mnie przyjechał.
Odpoczniemy sobie.
Bo jeszcze bym chciała dzisiaj do rodziców jechać, także wam coś na pewno pokażę. Jak... O, jakiś sorbet tu był <laughs> jeszcze. Bo ja stałam i miałam taką ochotę na szarlotkę na gorąco z lodami i z bezą, ale mówię nie, no powstrzymam się i nie wzięłam jej. Tylko wzięłam właśnie tartaletkę z truskawkami.
Okej, więc wam pokazuję tak, na początek napad na Kobo, dlatego że było minus 40 chyba, tak?
Tak.
Minus 40 na całą szafę Kobo w naturze, więc wzięłam sobie Face Strobing Palette, czyli taką do niby rozświetlania. Ten bronzer jest taki fajny z, może nie z drobinkami, ale z takim blaskiem, coś jak ten z My Secret podobny. Face and Body Bronzing Powder. Tutaj ten rozświetlacz jest też taki z blaskiem, nie z drobinkami, tylko z blaskiem i generalnie róż jest przecudowny. Może później wam pokażę jakieś swatche, już teraz nie będę się brudzić znowu, paćkać tymi kosmetykami, bo właśnie Atka zrobiła w ogóle, no powiedz, co zrobiłaś.
Tak, po prostu. Byłyśmy w naturze, byłam święcie przekonana, że waciki, które wiszą w Rossmannie, to też są po prostu do zmywania, więc sobie je otworzyłam.
Bo one wisiały w ogóle, jedna taka paczka sobie wisiała koło szafy Bourjois, więc byłyśmy pewne, że to są do wycierania po prostu, no rąk, jak się robi swatche. No i kontynuuj.
Więc sobie je po prostu otworzyłam, a dopiero pani potem do nas podeszła i powiedziała, że to są na sprzedaż.
<laughs> Tak, także Atka sobie otworzyła, wytarła rękę, a pani podchodzi i mówię, przepraszam, tak, ale te waciki są na sprzedaż.
Także zbraknie wam jednego wacika.
No, także się udałyśmy. Wracając do kosmetyków, no to tą do strobingu i miałam wam powiedzieć o tym różu, jest przepiękny odcień Rose Gold, naprawdę cudowny. I tu mamy paletkę do konturowania. Generalnie na początku myślałam, że to będą identyczne kolory jak w tej palecie takiej kwadratowej z Kobo, ale nie, bo zrobiłam swatche sobie na ręku i te mi się trochę bardziej podobają. Bronzer jest odrobinę cieplejszy, tamten był dla mnie za chłodny, bo ja nie lubię takiego typowego konturowania, gdzie powstaje cień, tylko wolę coś takiego, żeby trochę było ocieplenie twarzy i opalenie. Więc wzięłam sobie ten. Ten też jest fajny, jasny kolor, może jak będę innych malować, bo dla mnie jest trochę przyjasny, ale jest nadal bardzo ładny i ten rozświetlający puder też jest fajny, bo jest taki delikatny, bo w tamtej paletce kwadratowej, <laughs> zastanawiałam się, czy to była okrągła, nie, kwadratowa, on jest taki bardzo intensywny, a ten jest trochę delikatniejszy, nie jest aż tak mocno żółty. Dalej kupiłam sobie pomadki dwie z Kobo, te, które stworzył Daniel. I tak, i tutaj mam taką jedną fajną Raspberry Kiss, to jest taki różyk i tą, jaki to jest numerek i nazwa? Night Butterfly 424, a ta jest 422. Powiem wam, że ta jest przecudowna, jest to taki fajny, chłodny odcień. Później postaram wam się zrobić swatche, bo naprawdę myślę, że wam się spodoba. Jest to mega taki chłodny, nudziakowy odcień. Zobacz, jak się fajnie zamykają, weź ją zamknij. Taki magnes mają w sobie, więc mają naprawdę fajne zamknięcia. I kupiłam, uwaga, uwaga, tą polecaną maseczkę oczyszczającą z glinką zieloną plus mikrodermabrazja z Z Ziai i właśnie widziałam ostatnio, Alicja polecała, więc z twojego polecenia mam nadzieję, że to jest właśnie ta. <laughs> Jeśli to była inna, no to będzie śmiesznie, ale właśnie kupiłam tą, bo jest oczyszczająca, a ja potrzebuję takich trochę do oczyszczenia. Generalnie na lotnisku kupiłam sobie tą oczyszczającą z The Body Shop, o której wam kiedyś mówiłam, bo była trochę taniej niż normalnie w sklepie. No ale stwierdziłam, że jak już tu jestem, to kupię sobie następną.
Ale ta maseczka to jest mega mocna z
Z The Body Shopu właśnie, bo robiłyśmy sobie z Adą jak pierwszy dzień.
Ojejku. Aż tak piekła trochę, ale jest
No, a w ogóle nie powiedziałam wam, dzisiaj jest wtorek.
wtorek, 18.
Dzisiaj jest wtorek, a przylecieliśmy w niedzielę i robiłyśmy sobie w niedzielę jeszcze tą maseczkę w niedzielę, nie?
Tak.
Bo Adka z Kamilem po nas przylecieli i
<laughs> Przyjechaliśmy.
przyjechali po nas na lotnisko i potem byli u nas i zrobiłyśmy sobie właśnie maseczkę tą z The Body Shopu i jest mega taka mocna, bo ma takie ostre w sobie kawałeczki i też jak macie ją na twarzy, to jest takie uczucie mrowienia i mega chłodzenia, nie?
Tak.
Aż później tak piecze ta twarz, ale fajnie naprawdę tak oczyściła twarz, że miałyśmy potem taką gładziutką skórę.
Taka bardzo fajna, delikatna później jest ta skóra. Super.
Miałyśmy skórę jak pupcia niemowlatka po prostu, także super. I tak, Adka sobie tu dalej kupiła korektor, taki pod oczy z Kobo, Modeling Illuminator. I właśnie jak sprawdzałyśmy na ręku, na ręce, na ręku, no nieważne, <laughs> na dłoni, <laughs> to był fajnie właśnie rozjaśniający i taki dosyć kryjący.
Na dłoni.
I Adzie poleciłam, o możemy zaraz zobaczyć, jak pachnie. Poleciłam Adzie te masełka z Nacomi, bo ja miałam tylko, że inny zapach, ale już nie pamiętam dokładnie jaki, ale właśnie one są fajne, bo one są takie zbite mocno i później jak weźmiecie tak sobie potrzecie palcem czy ręką, to one się zmieniają w olejek i są mega nawilżające, także bardzo wam polecam. Ty masz akurat tutaj Sweet Almond Oil i Shea Butter.
Daj, otworzymy.
No. Otwieramy, uwaga, test na żywo. <laughs> Test na żywo. Pokaż, jak wygląda, to jest taki zbity, nie?
Pięknie pachnie. No.
No, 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 to będzie właśnie ten. Bo było też masło takie naturalne shea.
Pięknie pachnie, tak słodko.
Ale ślicznie pachnie.
Tak.
Jeszcze się wrócę i ja kupię. Pani się trochę spieszyła, jak ten zobaczyła nas, że nagrywamy i kosmetyków pełno na stoliku. Zrobiłyśmy w ogóle porządek, bo robiłyśmy zdjęcie na Insta. W każdym razie wzięliśmy sobie właśnie po takiej tartaletce, tam właśnie chyba jest jakiś budyń w środku. Ja myślałam, że to będzie tylko ta tarta i truskawki, ale w sumie spoko. I ja wzięłam sobie latę zwykłą, a Adka wzięła sobie z karmelem i widzę, że jeszcze masz migdały na wierzchu. Także na bogato, szalejesz. No, także my sobie to skonsumujemy i się później do was odezwiemy. A zdymowałam.
Torebkę jeszcze możesz ten.
A, no to jak sobie tutaj zjemy, bo ja jestem głodna. To wam pokażę torebkę, jaką Adka kupiła.
Piękna jest. Oczywiście Natalka mi znalazła ostatnią.
Tak, znalazłam Adce ostatnio i też miałam ochotę na nią, ale mówię, nie, ja nie będę miała gdzie tego spakować, więc bez sensu. <laughs> Słuchajcie, pokażemy wam jeszcze Adki torebkę, bo jest śliczna.
Zobaczcie. O! Ten pasek ma taki piękny, bo jest z łańcuszkiem. O, jest prześliczna i właśnie znalazłam ją. Mi nawet bardziej się podoba ta strona, bo jest taka prostsza i z tym łańcuszkiem, bo tutaj ma jeszcze takie złote te, a ja chyba wolę bez tych okuć, ale jest po prostu śliczna. Co to tutaj jest? Candice. Junia. Ona wygląda strasznie.
No, obserwuję. Bo jak ja jadę z dziadkiem albo z babcią, to siedzę na tym fotelu, ja nic nie widzę. Ale jak wieczorem jadę z nimi, to już jedno trzyma na ręku. No to ono już wtedy tak.
Mhm. Aha, no bo wtedy się czuję bezpieczna i sobie powygląda.
No, wtedy dziadek ją trzyma na ręku i ona się rozgląda strasznie.
<gasps> Czemu tędy jedziemy?
Tomek.
Ale gorąco w tym samochodzie, weź ten.
To jest przykręciłem.
Jedziemy do rodziców właśnie, bo nawet nie wiedzą, że przylecieliśmy. Więc standardowo, więc trzeba ich oświecić, się pokazać, niespodziankę zrobić.
Standardowo.
Idziemy. Gdzie Kandusia?
Lubią złapać niedzielę, sobotę i polecieć gdzieś nad morze na noc.
Hej! Ej, ej.
Noclegę. Kolację zjedli.
O Jezu, jak się trzęsiesz, myszo! Gdzie ty? Nie bój się, żabo. Zobaczcie, pokażę wam, jeszcze kupiłam taką zwykłą sobie koszulkę, bo wspomniałam, to mówię, pokażę wam w mojito. Bo ja ostatnio mam fazę na takie zwykłe koszulki, dżinsy i po prostu jakąś ładną skórkę, na przykład tą różową do tego bym założyła. Czarna też oczywiście. I bardzo mi się właśnie taka spodobała zwykła i tylko ma tutaj takie puchate te literki różowe. I jeszcze wam pokażę paczkę, jaką dostałam z <laughs> Beauty Blendera. Spójrzcie, tutaj leży jeden, mówię, pokażę wam go, chociaż jest brudny, sorry za to, ale dzisiaj się rano malowałam, nie zdążyłam go umyć, bo jak zwykle w biegu, a myję go zawsze przed użyciem. I dzisiaj sobie wyciągnęłam ten na próbę, ale generalnie dostałam taką wielką pakę z Beauty Blenderami i będę nagrywać dla was film. A będzie to wyzwanie, makijaż tylko gąbkami. Właśnie Beauty Blender rzucił mi takie wyzwanie i będę je dla was nagrywać tutaj w Polsce, dlatego poprosiłam też o wysyłkę paczki do Polski. No i uwaga, uwaga, <laughs> pokazywałam wam już na Insta, tutaj ułożone były w miarę, dlatego że robiłam zdjęcie, no to tak był ten nude, <laughs> nudziakowy taki Beauty Blender. I tak pokażę wam wszystko, tak czarny Beauty Blender, tutaj było też mydełko Solid w tym zestawie razem z nim.
Ale właśnie myłam sobie poprzedni mój Beauty Blender, więc wyciągnęłam to mydełko, bo nie wzięłam sobie swojego takiego płynu do mycia właśnie z Londynu, więc wyciągnęłam to mydełko. Dalej mam tutaj, może od tego zacznijmy, mini Beauty Blendery, czyli te micro mini i tutaj mam te zielone takie. Dwa różowe klasyczne Beauty Blendery. Powiem Wam, że ja największą fanką jestem tych różowych. One wszystkie są świetne i niby powinny być takie same, ale moim zdaniem na przykład ten jest inny w dotyku. Też jest bardzo przyjemny, fajnie się nakłada podkład, ale ja jestem tak przyzwyczajona do tego. Mam wrażenie, że ta różowa gąbka ma taką inną porowatość. Jest bardziej porowata chyba od na przykład tego, czy też w domu mam fioletowy i on też nie jest aż tak porowaty fajnie jak ten. Też są wszystkie bardzo przyjemne, naprawdę super. Uwielbiam Beauty Blendery. To nie jest tak, że dostałam paczkę i ja dlatego to reklamuję i mówię, że są świetne. Wiecie, że ja uwielbiam je i ja tylko <laughs> Beauty Blenderem nakładam podkład, nic innego nie używam, ale będzie i też dla Was niespodzianka już niedługo. Zaglądajcie na Insta. Jak nie macie Instagrama, możecie sobie założyć specjalnie do tego, bo będzie rozdanie nie tylko z Beauty Blendera, ale też z innych kosmetyków i to już na dniach, bo chciałabym je rozwiązać, póki jesteśmy w Polsce, także koniecznie zaglądajcie na mój Instagram, link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dalej mam tutaj gąbeczki Beauty Blender Micro Mini również, tylko że to są Pro, a patrzcie, było otwarte pudełeczko Pro czarne. Dalej czerwony Beauty Blender, no i biały, który będzie się na pewno brudził szybciutko, ale one się bardzo łatwo myją, więc jest ok. Dalej mam tutaj taki zestaw i tutaj mamy tak Beauty Blender zwykły różowy. Ten szary to jest do konturowania albo do różu. Do różu tu jest napisane, ale można nim też fajnie konturować. I tym malutkim można sobie na przykład rozświetlać i mydełko Solid. Dalej mam tutaj taki zestaw Micro Mini Correct 4, który, no oczywiście do wszystkiego mogą nam służyć te gąbki, do czego chcemy, ale one niby były stworzone do color correctingu, <laughs> powiedzmy tak sobie to spolszczmy, czyli do po prostu zakrywania niedoskonałości odpowiednimi kolorami, czyli na przykład powiedzmy zielony na zaczerwienienia i tak dalej. I właśnie żeby do tego nam służyły te gąbeczki, ale oczywiście możemy ich używać do czego tylko chcemy. Dalej mam tutaj Blotterazzi, które już posiadam, czyli takie gąbeczki do zbierania sebum z twarzy, bardzo je lubię. I właśnie tutaj dostałam kolejne, te są pro, a tutaj mamy normalne, te pro są czarne, a te są różowe, też Blotterazzi. Tu są w takim opakowaniu są dwie takie gąbki, jak Beauty Blender, tylko takie spłaszczone i właśnie możemy nimi sobie zbierać sebum. No i tutaj mamy Liner Designer, czyli ten taki, jak to się nazywa? Taki szablon do robienia idealnej kreski. Także na pewno to wszystko sobie przetestujemy. On tutaj jest z Z opakowaniem, w którym możemy go przechowywać. O, tu mam lepsze światło, mam okno, więc chwilę do Was pogadam. Generalnie spieszę się, bo tak gotuję jajka <laughs> właśnie, żeby coś tam przegryźć sobie. Zmieniłam trochę dietę i tak staram się trochę zdrowiej jeść i zjem sobie właśnie jajka. <laughs> Tak. I będziemy jechać jeszcze do siostry, do kuzynki Tomka na kawkę po prostu i pogadać, spotkać się. Byliśmy u moich rodziców. Myszo! Nie chcę, żebyście widzieli tam walizkę naszą rozwalaną, muszę rozpakować te rzeczy, nawet jeszcze do tej pory nie miałam czasu, żeby się rozpakować. Także idę zjeść i jedziemy tam. I może później jeszcze się do Was odezwę, jeszcze Wam coś może ciekawego pokażę, powiem. A jak nie, to połączymy vloga z 2 dni może, no nie wiem, zobaczymy, jaki długi będzie, chociaż tutaj już do Was 7 minut gadam, także podejrzewam, że może będzie tylko z dzisiejszego dnia, a z pozostałych dni może coś tam ponagrywam, urywki, zależy, czy będę miała coś ciekawego do pokazania, czy nie, bo w ogóle się do Was nie odezwałam, odkąd jestem w Polsce, dopiero już trzeci dzień jesteśmy, a ja się dopiero odzywam, ale generalnie zostajemy do 30, więc 2 tygodnie, mamy dużo, dużo czasu, mega się cieszę. Ponagrywam też na pewno jakieś filmy, bo Tomek będzie chciał coś tacie pomagać tu koło domu, więc super. Także ja idę zjeść i ruszamy dalej, jak zwykle w biegu, jak przyjeżdżamy zawsze do Polski, to jest bieg, każdy, kto mieszka za granicą, nieważne gdzie, to zna ten ból, że jak się przyjeżdża do Polski, to jest po prostu szał i trzeba wszystkich odwiedzić. Już mamy zaplanowane kilka dni, ale też chcemy takiego odpoczynku trochę, żeby posiedzieć nawet w domu i się polenić. Ja chcę ponagrywać trochę filmów, także super. W ogóle bardzo Wam dziękuję za to, że tak licznie oglądacie film właśnie ten o promocjach z Rossmanna, bo mamy dopiero jakąś godzinę, nie wiem, 17 może, a już patrzyłam, że jest 40 tysięcy wyświetleń, więc mega się cieszę, bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że ta statystyka się utrzyma. <laughs> Nie no, żartuję, po prostu ten film jest taki popularny, bo generalnie ten poprzedni z promocją w Rossmannie o kosmetykach, które warto kupić, też był taki popularny. Bardzo mnie to cieszy, bo mimo że nagrywałam ten film na szybko, nie planowałam go nagrać, to poprosiłyście mnie i specjalnie dla Was to zrobiłam, bo miałam go nie nagrywać, więc cieszę się, że jest taki fajny odbiór. Także ja idę zjeść, bo już to powtarzam kolejny raz i odezwę się później. <laughs> Dawaj szybko, dawaj szybko, dawaj, no, dawaj to szybko. Okej, kochany, ja już się z Wami będę żegnać. <laughs> Śmiesznie wyglądam, bo jest takie światło, jakbym miała takie podkowy pod oczami. Zrobiłam sobie tą nową maseczkę i powiem Wam, że mam taką mięciutką skórę, że naprawdę bardzo fajne uczucie, ale zobaczymy jeszcze, wiecie, po kilku razach najłatwiej jest powiedzieć, jak ona się będzie sprawdzać, także widzimy się może już w kolejnym vlogu, może coś tam jak będę miała do nagrania, to Wam nagram. Dzisiejszy będzie na pewno z całego dnia, bo z tego co widziałam, to dosyć sporo tam pogadałam, więc my będziemy się szykować do spania. Ale jak, no mówię, nie wiem, czy kolejne vlogi będą z całe dni, czy może takie łączone, no zobaczymy, co będę miała do nagrania, na pewno Wam pokażę. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dajcie kciuk do góry i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!
You said the same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret.